Do dzisiaj nie milkną echa tego, jak dobrze zagrał z Benficą Wojciech Szczęsny w barwach Barcelony i nie tylko test oka, że tak powiem, potwierdza tak dobry występ Polaka rodaka, potwierdzają to również liczby. Otóż Opta od sezonu 2003-2004 zbiera statystyki i tak się składa, że Szczęsny, notując 8 udanych interwencji w meczu z Benficą, stał się posiadaczem rekordu w tym temacie. Jeżeli chodzi o Blaugranę, żadnemu piłkarzowi Blaugrany, żadnemu bramkarzowi Barcelony nie udało się zaliczyć aż tylu interwencji i jednocześnie zachować czyste konto. Wojciech Szczęsny bardzo szybko, nawet jeżeli nie aż tak szybko, jak niektórzy by tego oczekiwali, wkupił się w łaski kibiców w Katalonii. Jasne, bycie jakimś, jeżeli punktem odniesienia dla niego jest Iñaki Peña, to jasne, że działa to trochę na jego korzyść, ale nie zmienia to faktu, że Szczęsny pokazał, że bardzo szybko był w stanie wrócić do bycia sobą po prostu i no, mówiąc wprost, jest naprawdę bardzo potężną wartością dodaną dla swojej drużyny. Niektórych to cieszy, nie mam z tym problemu, ja sam Szczęsnego lubię i nawet jeżeli daje dużo dobrego ekipie, której zdecydowanie nie kibicuję, to nie wiem, jakoś smutny z tego tytułu nie jestem.